Co zrobić, żeby klienci chętniej do nas powracali i kupowali od nas po raz kolejny? Przede wszystkim musisz unikać syndromu gwarancja do bramy i się nie znamy. Takiego popularnego trochę w budowlance. Chociaż ja odnoszę wrażenie, że ten syndrom jest widoczny wszędzie. Po raz kolejny doświadczyłem tego na własnej skórze, kiedy pan, który chciał ze mną przedłużyć usługi telekomunikacyjne, oczywiście wszystko było gitara, wszystko było super, super rozmowa, naprawdę byłem bardzo zadowolony. W praktyce teraz jak ja coś od niego potrzebuję, telefon jest nieodebrany, maile są nieodpisane i nic bym nie mówił, gdyby ta sytuacja trwała dzień, czy dwa, czy trzy, mógł być na urlopie. Natomiast od miesiąca próbuję się z nim skontaktować, bo mam konkretny problem. Widzę, że dalej pracuję w tym samym miejscu, a telefon nieodebrany i nieodpisany. Więc unikajcie tego syndromu. Pamiętajcie, że po sprzedaży bardzo często sprzedaż dopiero się zaczyna, czyli w ten sposób zyskujemy lojalnych klientów. Dobrego dnia. Hej!